Witajcie serdecznie w drugim odcinku gotowania z Tytka Fit Catering Dietetyczny. Co dzisiaj dla Was zrobię? Dzisiaj ostatnio robiłem kanapkę z hummusem i tofu. Dzisiaj zrobię coś, co na pewno znacie, co na pewno lubicie, ale będzie w wersji wegetariańskiej. A będzie to carbonara. Carbonara z bakłażanem, z bobem, z czerwonym tagliatelle. No oczywiście będzie ser i jajko, nie będzie żadnej śmietany, bo oryginalna carbonara żadnej śmietany nie zawiera. Zawiera tylko dobry ser. Co robię? Na początek pokroiłem sobie bakłażana i delikatnie go osoliłem, żeby puścił nam goryczkę. Teraz zobaczycie. O, proszę bardzo. Wyciśniemy sok, by ta gorycz, pozbyć się tej goryczy. Proszę, nastawimy sobie mocniejszą, mocniejszą, większą moc patelni. Oliwa i wrzucamy bakłażana. Chodzi o to, żeby on się nam delikatnie zrumienił. Z całej siły wyciskamy wszystkie soki z tego bakłażana. Jak wiadomo, bakłażan chłonie wszystki tłuszcz, który mamy na patelni, ale spokojnie, to jest oliwa z oliwek, zdrowy i dobry tłuszcz, którego wszyscy uwielbiamy. Ok, więc smażymy sobie bakłażana. W międzyczasie, a, powiem coś jeszcze o makaronie. Makaron, czyli świeże tagliatelle, czyli nieco cieńszy makaron od pappardelle. Wiem, wiem, klasycznie carbonara wszystkim kojarzy się z makaronem spaghetti. Ja natomiast wolę tagliatelle, jest dla mnie lepszym makaronem i myślę bardzo dobrze pasuje do carbonary, a dodatkowo jest czerwona, fajnie będzie wyglądać. Makaron będziemy gotowali w osolonej wodzie około trzech czterech minut, więc na razie go odstawię, a przygotuję sos do tej carbonary. A co idzie do sosu do carbonary? Żółtko. Na jedną porcję makaronu około stu dwudziestu gram dajemy jedno żółtko. Sobie odstawimy. Bakłażan nam się fajnie rumieni, zapach oliwy roznosi się. Coś kapitalnego. Ser grana padano, dojrzewający ser, włoski oczywiście, z mleka krowiego. On różni się tylko tym od Parmigiano Reggiano, że jest zrobiony po prostu po drugiej stronie rzeki Pad, ale jest dokładnie w smaku taki sam, włoski. Ścieramy na porcję czterdzieści gram. Myślę, będzie wystarczająco. Na wiórki. Proszę bardzo.
Jak włosy anielskie. Odkładamy. Myślę, w międzyczasie wrzucimy już makaron. Carbonara to jest rzecz ekspresowa. W ogóle kuchnia włoska jest kuchnią ekspresową. No i musimy pilnować, by nam to nie wykipiało. Dobra, co dajemy jeszcze? Pieprz. Świeżo mielony. To zdecydowanie lepiej do smaku daje, niż jest wcześniej zmielony pieprz. Proszę bardzo. Ok. W oryginalnym przepisie na carbonarę zamiast grana padano używane jest pecorino, czyli ser owczy. Ale jak dla mnie on jest zbyt słony, więc wolę sobie po prostu delikatnie dosolić grana padano i będzie ok. Bakłażan nam się już fajnie złoci. My w tym czasie mieszamy sobie i powstaje nam taka jakby pasta. Gwarantuję Wam, że będzie to smakować fenomenalnie. Zbieramy nadmiar sera, odkładamy. O, patrzymy jak nasz makaron. O, jest. Myślę, że jeszcze około minuty i będzie gotowy. No to co, w międzyczasie wrzucamy bób. W tej chwili mamy dostępny tylko bób mrożony, ale jest to fajny bób, który został zamrożony, jak był młody, łatwo z niego schodzi skórka, smakuje bardzo dobrze. Myślę, że wpasuje się tutaj idealnie. Oczywiście podstawą do każdej carbonary jest nie boczek, a guanciale dojrzewające pod gardle wieprzowe, a w wersji wegetariańskiej myślę fenomenalnie nam to zastąpi bakłażan. Proszę bardzo. Nie, nie zdąży wykipić. Ok. I teraz jak zrobić, żeby nam się jajko nie ścięło w carbonarze? To jest największy problem przy carbonarze, że dostajemy carbonarę, a tam jajecznica. W żadnym wypadku w carbonarze o to nie chodzi. A więc teraz tak. Zostawiamy sobie wodę po gotowaniu makaronu. Obniżamy temperaturę na patelni. Ja sobie tutaj zmniejszę. I dajemy to żółtko wymieszane z pieprzem i grana padano na patelnię. No i teraz co? Mielibyśmy za sucho, więc dajemy odrobinę wody z podgotowania makaronu i ta woda nam stworzy aksamitny sos do naszej carbonary. Teraz musimy to rozprowadzić.
I już widać, jak tworzy się fajna emulsja. Zielono-czerwone, zielono-czerwona carbonara. Teraz dajemy odrobinę zsiekanej natki pietruszki. Nie ma tu bazylii. Spolszczyłem to trochę. Dość sporo tej natki pietruszki. Wystarczy wymieszać. No i co? Spróbuję. Odrobina soli. I gotowe. Proste, szybkie, mega smaczne. No i wegetariańskie, bez mięsa. Bez mięsa też można i też może być mega smacznie. Tylko trzeba się do tego przekonać po prostu. Proszę bardzo. Dużo warzyw, dobrych warzyw. Udekorujemy to jeszcze natką pietruszki. Proszę bardzo. Zapraszam Was do śledzenia kolejnego filmiku z mojego gotowania z Tytka Fit Catering Dietetyczny. A tymczasem pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczenia.